Premiera bety nowego F M A dwadzieścia sześć jest już za nami, olbrzymie emocje powoli opadają, jak i cały związany z nimi kurz. Czas najwyższy powrócić na kanał, no i rozpocząć nową, fascynującą przygodę w tym nowym, miejmy nadzieję, cudownym dziecku Sports Interactive. A jak jest w rzeczywistości, to wkrótce się przekonamy. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, wszystkie łapki na pokład do góry, zapinamy pasy, startujemy. A w tej jakże doniosłej chwili, w tym doniosłym momencie do pierwszej kariery w tym nowym F M-ie wybierzemy klub, któremu na co dzień kibicuję i zazwyczaj chodzę na jego mecze, a jest nim Wisła Kraków. No dobra, jak skonfigurujemy sobie nasz świat gry? Mamy odpalonych siedem najmocniejszych lig na starym kontynencie wraz z ich zapleczami, plus oczywiście dwa szczeble rozgrywkowe w Polsce. Jeśli chodzi o ligi kobiet, tym nie będziemy sobie zawracać głowy, aczkolwiek jest to ciekawa nowinka, która zapewne znajdzie swoich zwolenników. Rozmiar bazy danych ustawiamy na duży. I tu pierwszy mały plusik dla nowego F M A dwadzieścia sześć, ponieważ konfiguracja bazy danych gry jest nieco szybsza niż w poprzedniej wersji tej gry. Jak wiadomo, pierwsza Liga Polska nie ma licencji, dlatego żeby dodać nieco więcej realizmu, zainstalowałem logopaka i facepaka, chwilowo koszulek brak. No a kto poprowadzi Wisełkę? No oczywiście, że nie ja, w końcu ja jestem tylko zwykłym kibicem, na dodatek bardziej piknikiem niż ultrasem. Mamy nowe tworzenie menedżera, tylko ja się grzecznie pytam, gdzie się podziało generowanie twarzy ze zdjęcia? No właśnie, gdzie? Co więcej, tego naszego zdjęcia twarzy nie możemy użyć również w profilu menedżera. To pierwszy minus dla nowego F M A. No a kto będzie nowym menedżerem Wisły? No cóż, podobieństwo jest chyba uderzające. Kamil Kosowski, dawna wielka gwiazda Wisły Kraków, teraz powraca do swojego dawnego klubu w nowej roli pierwszego trenera. Jest oczywiście mistrzem kraju i ekspertem w mediach piłkarskich rozpoznawalnym w kraju. Posiada krajową licencję A, a jego styl trenerski oparty jest o ofensywę, no i efektowną grę do przodu. Osobowość, doświadczony, w końcu poza Wisłą grał w Anglii, Niemczech, Włoszech, Hiszpanii, no i na Cyprze. No i tak by to z grubsza wyglądało. Myślę, że ten nowy kreator menedżera jest dość ciekawy. Mały plusik dla nowego F M A. Kamil Kosowski, nowym menedżerem Białej Gwiazdy. W historii Wisły Kraków otwiera się nowy rozdział. No i w końcu mamy to. Czekaliśmy na to długie dwa lata. Czekaliśmy, czekaliśmy, no ale w końcu się doczekaliśmy. No i co otrzymaliśmy? Ano, największą rewolucję interfejsu w historii tej serii. Największą od czasu przejścia z Championship Managera zero trzy zero cztery na Football Managera dwa tysiące pięć. Pytanie zasadnicze brzmi, czy ta rewolucja się udała? I tak, i nie. Z jednej strony ta gra na pewno potrzebowała odświeżenia, nie tylko takiego kosmetycznego, ale bardziej konkretnego, ale z drugiej strony, czy aż tak daleko idącego i radykalnego?
No cóż, to wyjdzie w praniu. Sports Interactive zaserwował nam nowatorski interfejs graficzny oparty o system płytek czy kafelek, jak zwał, tak zwał. W każdym razie przez krytyków porównywany do gier z urządzeń mobilnych, tabletów czy też innych konsol. Ale czy rzeczywiście jest aż tak źle? Może niekoniecznie. Chwilami rzeczywiście można odnieść wrażenie, że kafelek, kafelka pogania kafelkiem. Jest to faktycznie mocno zagmatwane, to spory minus dla tego interfejsu. Ale i z tym można sobie poradzić. Jeśli chcemy znaleźć interesujące nas kluczowe ekrany, możemy sobie poradzić w inny sposób. Może nie za pośrednictwem tego menu górnego, które jest jakby żywcem wyciągnięte z programów użytkowych, a zakładek, które są po prawej stronie i które są w pełni konfigurowalne. To dobre rozwiązanie i to spory plus. Ale do rzeczy, Jarek Królewski wita Kamila na pokładzie. I tutaj niestety kolejny minus, niewielki, ale jednak klikając na Wisłę Kraków i przechodząc do szczegółów klubu, już nie zobaczymy dawnych legend i gwiazd tego zespołu. Pytam się, dlaczego to zostało usunięte. A nie, moment, jednak jest. W informacjach klubu są legendy, gwiazdy i ulubieńcy. Minus, cofamy. Jak wiadomo, Wisła Kraków to trzynastokrotny mistrz Polski, pięciokrotny zdobywca pucharu. Szkoda tylko, że pomimo, że mam załadowaną paczkę ze wszystkimi zdjęciami trofeów, to ich nie zobaczymy, jak miało to miejsce do tej pory. To kolejny minus dla tego interfejsu. Wisła swoje domowe mecze rozgrywa na stadionie imienia Henryka Reymana, który to może pomieścić trzydzieści trzy tysiące kibiców. Klub posiada dobre obiekty treningowe i przeciętne obiekty młodzieżowe, które to znajdują się w podkrakowskich Myślenicach. Na klubowym koncie mamy tu jakieś sześć i pół miliona złotych, natomiast budżet płacowy oscyluje w okolicach okrągłej bańki i jest praktycznie w całości wykorzystany. No dobra, to kogo właściwie mamy tutaj w zespole? Sprawdźmy tych najlepszych, no i najbardziej perspektywicznych zawodników. Pierwszym golkiperem jest niestety dość przeciętny Kamil Broda. Na środku obrony wychowanek Wisły, doświadczony trzydziestojednoletni Alan Uryga. I tu od razu uwaga, jak wiadomo, atrybuty zawodników mamy posortowane według języka angielskiego. W ustawieniach jest opcja umożliwiająca takie właśnie posortowanie, ale domyślnie ona jest wyłączona, a zatem jest to błąd. Zakładam, że tylko wersji beta. Kogo mamy tu dalej? Młodego, niezwykle utalentowanego środkowego obrońcę Mariusza Kutwę. Jednak najlepszym zawodnikiem na środku defensywy powinien być Austriak Dario Grujcic. W linii obrony należy jeszcze wyróżnić młodego, bardzo perspektywicznego lewego defensora Jakuba Krzyżanowskiego. Na środku pomocy jednym z najważniejszych zawodników powinien być wciąż młody i zdolny Kacper Duda, ale wiodącą postacią wydaje się, że będzie dwudziestodwuletni Austriak Erwin Omić. Jest jeszcze bardziej ofensywnie usposobiony kolejny Austriak Julius Erthaler. Dwudziestodwuletni Oliwier Sukiennicki jest niezły, ale potencjał ma zdecydowanie większy. No i prawdziwa perełka, nieoszlifowany diamencik, prawoskrzydłowy Maciej Ziemka, który już teraz jest powoływany do młodzieżowej reprezentacji Polski. Za strzelanie bramek będzie odpowiedzialny Marko Bozić, to już chyba czwarty w kolejności Austriak. Ale oczywiście największą i niekwestionowaną gwiazdą Wisły jest dwudziestoośmioletni napastnik z Hiszpanii, Angel Rodado. Kiedy on strzela, biała gwiazda zazwyczaj wygrywa. Wiemy już, kogo mamy do dyspozycji. Jak zatem eksperci widzą szansę Wisły przed tym nadchodzącym sezonem? Jak się okazuje, z kursem osiem zero jesteśmy sklasyfikowani ex aequo z Polonią Warszawa i Ł K S-em Łódź na miejscu czwartym. Absolutnie najmocniejszą drużyną jest Wieczysta Kraków, dalej Śląsk Wrocław i Miedź Legnica. My to gadu gadu, a tymczasem nasz Kosa zatrudnił sobie asystenta. Jest nim Javier Alvarez de los Mozos. To Hiszpan, ale jak wiadomo, Kosowski grał w Hiszpanii, ma tam kontakty, a poza tym na transfer tego, a nie innego asystenta naciskała największa gwiazda Wisły, Rodado. No a skoro zatrudniliśmy już nowego, wcale nie głupiego asystenta, no to zapewne chcielibyśmy mu przekazać przynajmniej część obowiązków. No tyle, że tu znowu zaczynają się drobne schody. Spójrzmy, klikamy w menu górnym klub, sztab, dalej kafelek obowiązki, zakładka przekazanie obowiązków, no i tu załóżmy, że chcielibyśmy oddelegować odpowiedzialność za trening. Tu jeszcze nie ma większego problemu. Klikamy dwa razy przekaż, zatwierdzamy i wszystko się zgadza i jest ok. Ale jeśli chcielibyśmy poprosić naszego asystenta o przygotowanie raportów na temat naszych zawodników, no właśnie, szukałem tego, że głowa mała, nigdzie tego nie ma, w żadnej zakładce, a tymczasem to jest. Gdzie? Tu, w odrębnym guziku, porady i raporty. Po jego kliknięciu otwiera się zupełnie nowy ekran. Dlaczego tak to zostało zrobione? No przecież to nie ma kompletnie sensu i logiki. Mało tego, tu obok jest jeszcze jeden guzik, obowiązki sztabu, który powiela się z tym, który jest tutaj. To już po prostu jest przerost formy nad treścią. Olbrzymi minus dla tego interfejsu. W naszym sztabie szkoleniowym pojawił się kolejny nowy pracownik, to Tomasz Wichniarek, który objął funkcję dyrektora do spraw sportowych. Wcześniej takie stanowisko piastował w Widzewie Łódź. Nowym trenerem bramkarzy został Maciej Kowal, który to już kiedyś pracował we Wiśle, a poza tym również w Legii, a ostatnio w Rakowie. Do pionu scoutingu zatrudniliśmy nowego skauta, Serba Dejana Wasiljewa. Nowym koordynatorem pionu juniorskiego został doświadczony siedemdziesięciojednoletni Tadeusz Pawłowski, który przez większą część swojej kariery zawodowej był związany ze Śląskiem Wrocław, między innymi w charakterze menedżera. Jest i nowy trener, to dobrze znany Dariusz Żuraw, który w przeszłości w kilku klubach był menedżerem, między innymi w Lechu Poznań. Zatrudnienie przez Kosowskiego Arkadiusza Głowackiego na stanowisku skauta było podyktowane bardziej sentymentem do wspólnej gry z czasów Wielkiej Wisły. A nasz sztab uzupełni trener siłowy Andrzej Kasprzak. Tym samym Kosa skompletował wszystkich swoich współpracowników, no a tak przedstawia się obciążenie naszych trenerów.
Na razie jest wysokie, ale to wiadomo ze względu na dość liczną kadrę pierwszego zespołu. A tymczasem pozbywamy się pierwszego zawodnika. Jest nim Bartosz Jaroch, którego sprzedajemy do L K S-u za osiemdziesiąt trzy tysiące złotych. Ten doświadczony prawoobrońca wciąż jest niezły, ale na tą pozycję mamy jeszcze dwóch innych zawodników, no i któregoś trzeba było skreślić. Padło na Jarocha. Kolejny zawodnik, który opuścił nasze szeregi, to Joseph Kolej, który za dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, przy czym kwota transferowa może tu jeszcze nieco wzrosnąć, przechodzi do szwedzkiego Göteborgs Atlet and Idrott, coś tam, coś tam. Ten środkowy obrońca to Szwed, tak więc powrócił w swoje rodzinne strony, a my się cieszymy, bo spadł z naszej listy płac i dodatkowo jeszcze na nim trochę zarobiliśmy. Kapitanem na ten nadchodzący sezon pozostanie Alan Uryga, natomiast wicekapitanem nasza największa gwiazda Angel Rodado. A przed nami już wiekopomna chwila, pierwszy mecz o stawkę Kosy we Wiśle, a będzie nim ligowe starcie z tegorocznym spadkowiczem z Ekstraklasy, Puszczą Niepołomice. Mecz odbędzie się na wyjeździe i wszystko wskazuje na to, że jesteśmy minimalnym faworytem. Jednym z kluczowych zawodników zespołu z Niepołomic jest ich środkowy pomocnik, Portugalczyk Filipe Nascimento. No i w końcu dotarliśmy do chyba największej rewolucji tego nowego F M A dwadzieścia sześć. No oczywiście nie licząc tego kontrowersyjnego interfejsu. O czym mowa? Oczywiście o taktyce, która to niejako została rozbita na dwa warianty, kiedy to jesteśmy w posiadaniu piłki i kiedy jesteśmy bez niej. Rzecz prosta, a jakże genialna. Wręcz trudno w to uwierzyć, że przez te wszystkie lata nie było zaimplementowanego takiego rozwiązania. To prawdziwy game changer i olbrzymi plus dla nowego F M A. Na początek przetestujemy formację cztery trzy trzy, będąc przy piłce, i cztery jeden cztery jeden, kiedy będziemy bez niej. Ogólne instrukcje dla zespołu będącego przy piłce i bez niej właściwie są podobne do tych znanych nam z wcześniejszych wersji F M A. Różnią się jedynie nieco przedstawieniem graficznym. Po stronie plusów zaliczyłbym również przebudowane role zawodników, które teraz mają zdecydowanie więcej wspólnego z rzeczywistością niż miało to miejsce do tej pory. Ogólnie rzecz biorąc, całą tą nową taktykę uważam za lepszą i mającą więcej sensu, ale co ja będę mówić, sami o tym wiecie najlepiej. No, a jak spisała się Wisła, mając u sterów debiutującego Kamila Kosowskiego? No można powiedzieć, że wybitnie, ponieważ wygrywamy z Puszczą w Niepołomicach jeden do zera po golu Angela Rodado z karnego już z siódmej minuty tego spotkania. Debiut marzenie, pierwsze trzy punkty wpadają na nasze konto, a my po pierwszej kolejce jesteśmy na miejscu siódmym. Finalizujemy nasz pierwszy transfer przychodzący, a właściwie to wypożyczenie, bo właśnie na takiej zasadzie ściągamy Filipa Rózgę z austriackiego Sturm Graz. Ten niezwykle utalentowany osiemnastolatek, właściwie to za trzy tygodnie już dziewiętnastolatek, To nominalnie prawoskrzydłowy bądź ofensywny pomocnik. To wychowanek Cracovii, który co ciekawe już w zeszłym sezonie w tak młodym wieku dość regularnie grał na poziomie ekstraklasy w pierwszej drużynie Pasów, skąd wykupili go Austriacy za osiem i pół miliona złotych, czyli jakieś dwie bańki euro. A tymczasem z naszej listy płac spada kolejny niechciany zawodnik. To James Igbekeme, którego za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych sprzedajemy do duńskiego Viborg. Ten doświadczony Nigeryjczyk to środkowy pomocnik, który krótko rzecz mówiąc swoje najlepsze lata ma już raczej za sobą. To oczywiście nie koniec czyszczenia naszego składu z niepotrzebnych zawodników, no przynajmniej w opinii naszego Kosy. Za trzysta tysięcy złotych sprzedajemy do zespołu ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich Marka Carbo. Ten hiszpański defensywny pomocnik nie jest już najmłodszy, zapewne byłby tylko rezerwowym, a tak to zaoszczędziliśmy na jego pensji, no i dodatkowo wpadły trzy stówki. Przechodzimy już do naszego drugiego ligowego spotkania. Tym razem na naszym stadionie przy ulicy Reymonta podejmować będziemy Odrę Opole. To taki typowy ligowy średniak, dlatego co zrozumiałe, w oczach bukmacherów jesteśmy nieznacznym faworytem. Największą gwiazdą zespołu z Opola jest ich doświadczony czeski ofensywny pomocnik Tomas Prikryl. No to pięknie, Marko Bozic podczas treningu naciągnął sobie mięsień przywodzicieli. W najlepszym wypadku będzie niezdolny do gry dwa do trzech tygodni. Oczywiście to tylko zmiennik dla naszej największej gwiazdy Rodado, ale nie zmienia to faktu, że Austriak też jest dobry. No nic, wyślemy go do fizjoterapeuty i tyle. W porównaniu do poprzedniego meczu z Puszczą Niepołomice do wyjściowej jedenastki na lewą obronę powraca po krótkiej kontuzji Krzyżanowski. Tym samym na środku defensywy Grujcic i Uryga. Mecz z Odrą Opole to debiut Kosy przed własną publicznością. Jak wiadomo, w nowym F M-ie okrzyki z ławki podczas meczu zostały usunięte, a nasza rozmowa z zespołem ogranicza się jedynie do przedmeczowej przemowy. Nasza wyjściowa jedenastka jest bardzo dobrze znana i lubiana, natomiast formacja gości to trzy cztery dwa jeden. Na skrzydłach Mida i Prikryl, a na ataku Przybyłko. No to czekamy jeszcze, aż realizator zaprezentuje nam tabelę pierwszej ligi, a w niej na miejscu pierwszym Śląsk Wrocław z dwoma zwycięstwami. No i to jest jakiś prawdziwy koszmar. Znaczy w tym Sports Interactive już kompletnie zdurnieli. No jak wygląda ta Wisła w tych strojach w kolorze różu majtkowego? No ja się grzecznie pytam, gdzie są czerwone koszulki i białe spodenki? No przecież to nie może być kwestia braku licencji na pierwszą ligę. No powiedzieć, że to jest minus, to jak nic nie powiedzieć. O nowym silniku graficznym Unity zostało powiedziane już chyba wszystko. No cóż, mecz wygląda świetnie, realistycznie, w zupełności wystarczająco jak na grę typu menedżer. Zresztą, gdyby miało to wyglądać jeszcze lepiej, to mój poczciwy G T X szesnaście sześćdziesiąt Titanium mógłby tego nie uciągnąć, a tak wszystko hula jak należy. Olbrzymi plus dla Sports Interactive. No dobra, wracając do meczu, w czwartej minucie spotkania wznawiamy grę wyrzutem piłki z autu. Krzyżanowski głęboko w pole karne, Duda, Duarte, płaskie dośrodkowanie, a Kuziemka nabiegając z najbliższej odległości pakuje piłkę do bramki. Tym samym wychodzimy na prowadzenie jeden zero.
I takim wynikiem kończy się pierwsza połowa, w której to mamy wyraźną przewagę. Jeszcze w przerwie zmiana słabego, na dodatek grającego z kontuzją Krzyżanowskiego, zmienia Łasicki, który wędruje na środek defensywy. Grujcic przesunięty na lewą obronę przy okazji ze zmianą roli na bocznego obrońcę. pięćdziesiąta minuta, Łasicki operujący w środku boiska, do przodu, Omić na jeden kontakt, Duda, Rodado prostopadle w pole karne, Duda strzela, jest gol, ale ta bramka jest nieuznana. sześćdziesiąta pierwsza minuta, fatalnego Dudę zmienia Erthaler. siedemdziesiąta minuta, Odra rozpoczyna swoją akcję, Chrzanowski posyła dalekie podanie, ale ta piłka łatwo pada naszym łupem i ruszamy z kontrą. Biedrzycki, Kuziemka, Erthaler na lewo, Duarte, Rodado, Duarte i soczystym uderzeniem pod poprzeczkę podnosi nasze prowadzenie na dwa do zera. siedemdziesiąta szósta minuta, bramkarz Odry rozpoczyna grę spod własnej bramki dalekim wykopem, ale futbolówka błyskawicznie trafia w nasze posiadanie. Już ruszamy do przodu. Kuziemka przerzuca ciężar gry na lewą stronę. Rodado sięgnął piłkę, jest spod linii końcowej płaskie dośrodkowanie, a tutaj Duarte tylko dokłada nogę i mamy prowadzenie już trzy do zera. osiemdziesiąta minuta i zmiana, boisko opuszcza Omić, a w jego miejsce na środku pomocy melduje się Szywacz. W tym meczu więcej goli już nie zobaczyliśmy, a my, będąc zespołem zdecydowanie lepszym, wygrywamy z Odrą Opole na naszym stadionie pewnie i wysoko trzy do zera. Jeszcze tylko tradycyjna pomeczowa przemowa i wszystko się zgadza. Pozostaje wyniki, ale te jakoś nas niespecjalnie absorbują. Frekwencja na naszym stadionie w meczu z Odrą to szesnaście tysięcy dwieście osiemnaście kibiców. A zatem do liczby, do której zmierzamy, jeszcze trochę brakuje. Najlepszym zawodnikiem tego spotkania oczywiście Federico Duarte, który zaliczył asystę przy pierwszym golu Kuziemki, a później sam dwukrotnie wpisał się na listę strzelców. Po pierwszych dwóch kolejkach jesteśmy na miejscu pierwszym. Co prawda podobnie jak Śląsk mamy sześć punktów, ale w porównaniu do drużyny z Wrocławia mamy minimalnie lepszy bilans bramkowy. I to wszystko w tym pierwszym odcinku nowej kariery odpalonej jeszcze na becie nowego F M A dwadzieścia sześć. Filmik ujrzy światło dzienne trzeciego listopada, a zatem na dzień przed oficjalną premierą pełnej wersji gry, która zapewne niewiele więcej nowego wniesie, jeśli w ogóle, a co najwyżej połata istniejące dziury i ponaprawia mnóstwo błędów, ale może się mylę. No cóż, zobaczymy. A tak w ogóle to ciekawy jestem, czy jest ktoś, kto zdołał policzyć wszystkie minusy i plusy tej wersji beta, które pojawiają się w tym materiale. Jeśli tak i zna wynik, no to niech wpisze w komentarzach. Niestety dla zwycięzców nagród brak. I tak na koniec informacyjnie wszystkie zdjęcia i materiały wideo ze stadionu Wisły, które pojawiają się w tym filmiku, są oczywiście mojego autorstwa, a zamieszczam je dla lepszego klimatu. To chyba wszystko. Nie zapomnijcie pozostawić łapy w górę. Pozdro, dozo, hej!